Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy surówkę z porów z rodzynkami. Mam tutaj dwa kawałki por białej części, dwa ogórki kiszone, jedno jabłko, dwie łyżki musztardy, garść rodzynek, dwie łyżki oleju słonecznikowego, niewielką ilość zielonej pietruszki, sól i pieprz. Jeżeli mamy problemy z żołądkiem, por przelewamy wrzącą wodą. Wówczas jest bardziej lekkostrawny. Por kroimy w pół plasterki, ogórki również, a jabłko pokroimy w kosteczkę na mojej krajalnicy. Tak jak wspominałam, jabłko mam pokrojone na krajalnicy, zieloną pietruszkę posiekałam, ogórki pokroiłam w pół plasterki oraz por. I teraz składniki surówki przekładamy do miski, dodajemy rodzynki, musztardę, olej, sól i pieprz do smaku i surówkę pomieszamy i damy na pół godziny do lodówki. Dokładamy musztardę i należy surówkę dokładnie pomieszać. Świetnie smakuje ze smażonymi mięsami surówka. Tak, ja myślę, że już jest idealnie pomieszana. I tak oto wygląda surówka z porów z rodzynkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Surówka z porów z rodzynkami.